Piec podeszwy mnie tak zaczęły boleć. I zaczęłam wariować i jakieś sobie zamawiałam prywatnie wkładki, różne, różniste, guzik, nic mi nie pomagało. I wie pan, przypomniało mi się o tych, o tych wkładkach.
W wkładkach naszych, tak.
Mówię, kurczę, włożyłam. Po tygodniu ja się zupełnie inaczej czuję w ogóle, no.
Jak są dobre, dobrze dobrane, nie za długie, takie idealne do stopy i to idealnie profilują i trzymają, e, trzymają ten fason stopy.
I, o, i jest super. O Jezu, jaka jest, wie pan, no, naprawdę, ja, wie pan, ja się w tej chwili w ogóle ciągle je noszę, bo mam i w kapciach w domu, i jak wychodzę, mam kryte buty, no.
Prawidłowy, ortopedyczny. No. Raz, że zapobiegają platfusom, płaskostopiu tutaj podłużne, poprzecznemu i podłużnemu, to jest ta amortyzacja dla stawów i te stawy mają lżej.
No właśnie, super. Super są naprawdę. Mhm, no.
Tak jakby była, tak jak, no, jak to zawsze mówię, jak dobre koło, dobra opona w samochodzie.
A amortyzacja, no, no, no tak.
Przyzwoita, dobra, taka bieżnikowa, że pani e, się trzyma na tym.
Tak, tak. I powiem panu mało tego, jak ja po prostu te wkładki zauważyłam, że mi bardzo pomogły, zaczęłam pana szukać. Wie, kurczę, nawet w zeszłym roku byłam, czy dwa lata temu, bo pamiętam, byłam dawno, dawno temu w tym sanatorium Perła.
No, no, no.
I z tej Perły gdzieś tutaj, i tutaj przyjechałam, tego nie pamiętam, gdzie te wkładki kupiłam.
Ach, to kawał drogi, tak. Tak. trzydzieści lat już tu jesteśmy pod tym samym adresem i tym samym telefonem.
Jezus. Tak?
Nie zmieniamy.
Aha, aha. No więc ja rozumiem.
trzydzieści lat niezmiennie. Przez te trzydzieści lat to ja już wymasowałem no prawie ćwierć miliona stóp.
No właśnie. Mhm, mhm.
Już teraz nie zapisuję tak dużo ludzi jak kiedyś, bo jest dużo innej pracy.
Mhm.
Ale tak to było. To było bardzo intensywne trzydzieści lat pracy. Kto tu się nie przewinął przez ten mój sklep, gabinet?
Mhm, mhm. No właśnie.
Cała historia, proszę pani. Ludzie wracają po dziesięciu, po piętnastu latach, jak tutaj bywają w Ustce.
Oczywiście, tak jest.
Zapisują się na zabiegi, na masaże, żeby odprężyć im te stopy. Leczą sobie kolana.
Oj, tu boli.
Zabolało to kolano pani.
No, no, tu boli.
A zobaczymy tutaj tą część lędźwiową.
I kolana mnie bolą oczywiście.
O, kręgosłupa tutaj.
Boli jak cholera.
Tutaj przy tych lędź, bo tutaj wspominała pani o tej rwie kulszowej.
No, drwę, tak, no.
No. Całe stopy pani tu rozluźnię i rozmasujemy te receptorki najpotrzebniejsze, żeby naładować znowu akumulatory. O.
A człowiek bez względu na wiek, czy mam tu na myśli, jak się nauczy czegoś, czy robi jakieś ćwiczenia, czy wykonuje prawidłowe ruchy, to później już nie ma znaczenia, czy się ma pięćdziesiątkę, sześćdziesiątkę, siedemdziesiątkę.
Mhm, mhm.
Cały czas to robię. Tylko dopasowuję to do możliwości, do wieku, do danej sprawności fizycznej.
Mhm.
Kiedyś robiłam inne ćwiczenia, a dzisiaj robię lżejsze. Już nie muszę szpagatów robić, ale rozciągać się lekko muszę.
Mhm, mhm.
I stawy, żeby mi nie rdzewiały, żeby nie skrzypiały. Tak jak mówię, kwestia właściwego ustawienia się. Czyli nogi ludzie za wąsko biorą podczas schodzenia w dół. Trzeba szeroko się ustawić. Ja tu już dyskutowałem z setkami ludzi, którzy tutaj ze mną się sprzeczali, że jak się trzeba, jak się trzeba schylać i jak przysiady robić.
Na szerokich nogach trzeba. Mhm.
I trzy czwarte nawet tych tak zwanych fachowców na wąskich stopach to robi. A po co? To zaraz sylwetka nie jest ani stabilna, ona się zaczyna zmieniać na niekorzyść, łamie się człowiek w pałąki, a jak stanie szeroko i schodzi w dół na wyprostowanych plecach.
Mhm. A co pan myśli, co pan myśli o jodze?
No, jak najlepiej myślę, jeżeli jest właściwie wykonywana joga. Mi nie chodzi o samą jogę jako jogę, jako nazwa, tylko te ćwiczenia, które są, bo to mnie, ja się nie znam na, na jodze chińskiej, czy, czy indyjskiej, czy jakiejś.
Znaczy to, tak, tak. Ćwiczenie, no ja nie mówię o żadnym, bo tak ludzie, ludzie kojarzą to.
Ja uważam to za ćwiczenia e, rozciągające i, i oddechowe, tak, razem z tym właściwie zrobione.
Dzień dobry. No tak, o i oddech.
I to może być równie dobrze europejska joga.
Mhm, mhm.
Ważne, żeby ją wykonywać.
Chciałam y, poduszkę taką.
Mhm.
Jak ja stoję na trawniku, czy gdzieś i wykonuję takie ćwiczenia, to mówią, czy ja tai chi ćwiczę i jakie tai chi.
Z łuski gryczanej. Nie, z łuski gryczanej mam. Y, inną mam, taka ona jest.
Ja mówię, to jest europejskie tai chi, to jest takie moje tai chi.
Ortopedyczną. Nie mamy już. Nie będziemy mieć. O, Producent przestał
Mhm, mhm.
Właściwie wykonuję ruchy według właściwych swoich możliwości, dostosowane do moich stawów i właściwie te stawy jako konstrukcję ustawiam.
produkować. Ale właśnie ja się tak nauczyłam na niej spać. Już nawet już ich nie będzie. Producent przestał i, i już nie ma ani jednej, bo jeszcze wszystkie czas była gdzieś.
Na tym to polega i do tego dodaję równomierność oddechu, wdechu i wydechu.
A y, jest nowy jakiś y, katalog? Tak. Mhm.
I cała filozofia.
Nie ma już niestety. Znaczy się sprzedały.
Na siłę nic tutaj nie robię, nie przyspieszam, bo to, to nic nie daje, tylko
No, ja tak mówię ludziom, że chodź szybko podjedziemy. No, przestali produkować, nie wiem, nie wiem czemu.
ładne, swobodne i opływowe ruchy.
Powiem pani szczerze, bo nawet podsłodziły nam te poduszeczki ładnie. No dobrze. Dziękuję bardzo.
Zgadzamy się?
Do widzenia.
Oczywiście.
Do widzenia.
No to tak ma.